Cześć. <coughs> Trzeci dzień po szczepieniu. O, mam takie pocztowe. Od kolegi przywiozłem. To muszę wypuścić, ale nagram wam je w ten, Nie widać, mam nakrapianego i takiego ładnego. Tam wypuszczę na obce. Numerem telefonu. To mi podpowiecie, którego zostawić do tych moich dwóch samic, bo mam dwa samczyki. Szczepiłem koledze, to się okazało, że 17 obcych. <laughs> W gołębniku zaniedbał. Śmiesznie, że tego nakrapianego do tej. No, po szczepieniu dobrze wszystko. Zaraz sypnę im jedzonka. Nagram wam może w sobotę, czy nie wiem, w piątek pewnie. Przyszłem z pracy trochę wcześniej, bo wam nagrywałem filmy w ten. O, elegancko, nawet bym się nie spodziewał, że tak fajnie to wszystko pójdzie. Gołębie dobrze przygotowane. Tu im zakryję tylko szybki. A zaraz im zakryję, poczekajcie. O, już im zakryłem. Macie jedzonko. Nagrałem wam rano, ale YouTube coś... Nie wiem, czy ja coś źle mówię. Już dosyć mam tego nagrywania, bo to ciągle wiecznie jakiś problem. Nie wiem, o co chodzi. O, zobaczcie to. No masz. Tak, ona samo najlepsze tylko wyjada. No ona to jest mała. Już chodź. Dam ci tutaj. Do paśnika dużo wsypiemy, to gołąbki w dobrej kondycji. Już niech jedzą. Fajnie. Nie wiem, o co chodzi, może coś pokazuję. Czy o tych szczepieniach mówię. O. 150. Zaszczepiłem dwie sztuki bodajże. Uff, teraz tym damy trochę jedzonka. Po 15 w środę w domu.
O, sypniemy im trochę. Nie wiem już, co mam nagrywać. Mówię wam, wiecznie jakiś problem. Mam nadzieję, że z tym filmem nie będzie problemu. Wytyczne YouTube. Dobra. Już. Damy wam. O. Teraz to zjedzą. Gołąbki. Wszystko fajnie. Te się trochę pobrudziły, jak szczepiłem, bo tam... Ale elegancko. Wszystko dziubie. Je. Wszystko w najlepszym porządku. Zobaczcie, jak się trzepie. Mówię, 152 sztuki jeszcze mi zostało. Od ciorta. A jeszcze tym malutkim sypniemy tam w tym gołębniczku. A te to zaraz wam nagram. Może sami zadecydujecie, którego tu zostawić, a może teraz zaraz wrzucę w klatkę i zaraz im tu damy. O. Te też mają się elegancko. O, moja mała Tomaszowska. Malutkie. Elegancko się mają. Blauwinderki, mewki. Wszystko w najlepszym porządku. Zaraz wam nagram tych pocztowych. No, zobaczcie. Lecą do jedzonka. Trochę gritu im nasypałem. O, zamkniemy im, żeby im nie wiało. Bo ta pogoda taka, wczoraj to była fajna, dzisiaj to zgniłe to powietrze. Pozamykane. Zaraz wam nagram. Czekajcie.
Poczekajcie chwilę. Dobrze się wszystko ma. Dynki. No już je włożyłem. To zadecydujcie, które tego grocha zostawić. On jest z Łochowa, ale fajny ma kolor i by pasował do tej czerwonej czy tej takiej płowej, ale ten ma lepszą budowę. Też taki fajny, on ma takie delikatne groszki. On jest z daleka gdzieś. Z daleka, z Jeleniej Góry czy skądś. U kolegi to pewno powróci do kolegi, ale no. Może ktoś pozna. 19. Z daleka, z bardzo daleka. A tamten Łochów. A tutaj mam takie. No, brączka zasrana. No, 0,3. No, coś takiego. Na pewno Łochów. O, to napiszcie w komentarzu, czy lepiej czerwonego, czy tego. Kolega mnie zabije, jak <laughs> teraz wypuszczę, to polecam do niego. Zresztą to one szczepione, bo jak szczepiliśmy, to je też, nie? Zaszczepiliśmy. W ogóle to miał 17 tych obcych. Jeszcze taką mam, jakby ktoś chciał. Ach, rzucił mi to w worek, kazał mi to wypuścić. O, z numerem telefonu. Nie wiem, ostrości nie łapię. O, 7, 8, coś tam. 228. No leć. O. No i to jest kuźwa. Teraz mi nie odleci. Kolega cwany się pozbył. A jak powiecie, którego mam sobie zostawić, to ja zostawię, a resztę to go wyrzucę, nie? O.
Powinna iść. Ciamajda. Na wieczór może jastrząb ją złapie, to już do mnie nie przyleci. O, idzie to. Nie no, chyba nie przyleci. Nie no, ile ona tu widziała? 2 dni. A te to fajne. Samczyska. Bym sparzył, wyciął. Nie, żartuję. Ucieknie to ucieknie. A to tam. Te pocztowe to i tak przypuszczam, że wywalę je. Dobra, narka, trzymajcie się. Ciepło.